22 września to dzień bez samochodu i zarazem ostatni dzień Europejskiego Tygodnia Mobilności. Jego cel to zachęcenie władz lokalnych oraz organizacji pozarządowych do wprowadzania i promowania zrównoważonych środków transportu, a więc transportu zbiorowego, rowerowego czy ruchu pieszego. Te opcje transportu promowano podczas pikniku Jestem tu, miasto to mój ruch. Dzieci mogły skorzystać z różnorodnych zajęć i warsztatów dotyczących ekologicznych form przemieszczania się, które przygotowało Miejskie Biuro Wystaw Artystycznych i Wydział Promocji i Rozwoju Urzędu Miasta Leszna. Na rynku stanęły także bezpłatne dmuchańce. Dorośli mieli okazję do zapoznania się z elektrycznymi i hybrydowymi modelami samochodów. Policja i Straż Miejska przypominały przepisy ruchu drogowego, a także pomogły odświeżyć zasady pierwszej pomocy. Można było również skorzystać z przeglądu technicznego swojego roweru i w razie konieczności nabyć potrzebne części. O nawodnienie wszystkich zadbały wodociągi leszczyńskie, częstujące leszczyńską kranówką. Z kolei TEB Edukacja przygotowała klimatyczną scenkę fotograficzną w tematyce rowerowej. Jej głównym bohaterem był rower Wigry, król ulic lat 70., składany i poręczny rower, który wielu wspomina dziś z łezką w oku. Ten konkretny rower służy właścicielowi do dzisiaj i wykręcił setki kilometrów w ramach rywalizacji o tytuł rowerowej stolicy Polski. Europejski Tydzień Mobilności był okazją, aby przyjrzeć się na nowo codziennym sposobom przemieszczania się po mieście i podejmowanym decyzjom transportowym.